Ja mam 20 lat, ty masz 20 lat. Przed nami piątka w kredo, za nami siódme piekło i nie było za lekko. Sam czujesz getto oficjalnej patologii, patrz pod nogi. A jak coś nie wychodzi, drugi raz się misji chwytaj. Unikaj wszelakiego kontaktu z parszywcem, witam. Londyn, Warszawa, Radom, Białystok, Legnica. Niezależny pak, zarabiamy hajs, któryś dobry rok. Gra z nami tu cała dzielnica. Nie narzekam, dobrze jest, chcę dziś gwiazdy chwytać. Każdy ma dwa oblicza. Z jednej strony kwadratura, spokój dzieci, dobra żona. Z drugiej awantury, melanż i do celu po zgonach. Nie pokona mej przyjaźni z braćmi żadna baba. Nie trać głowy chłopak, ode mnie dobra rada. Dziś jak idzie dobrze, klepiesz mnie po plecach. Wczoraj, gdy byłem na dnie, zapomniałeś o mnie dzieciak. Tak, tak na przyszłość, oby wszystko pykło, oby nie przerosła rzeczywistość, wariacie. Nie zawsze grają czysto, takie środowisko. Dobrze oceń, kto wróg, to przyjaciel. Bądź sobą ponad wszystko, choć gorąco jak w Kingston. Oby zawsze zgadzał ci się papier. To prawdziwy hip-hop, zawisy skacze ping-pong. My dla ulicy od zawsze na zawsze.
Nie ma nic za friko, druga strona lustra. Miasto prostytutka, która z każdym się puszcza. Jest pazer na chuj, tam kurwa to wie już każdy. Suka zimna przebiegła, tak jak najczarniejsze diabły. Ty masz znaczone karty, asa w rękawie, jeszcze słonia w karafce i kurwa na razie. Pierdolisz nader, nie mogę cię słuchać. Weź swoim żalem, obrzygaj Facebooka. Noż kurwa skucha, co w rapie piszczy. Z podwórkowej playlisty się wyjebać w top listy. To pomysł przykry jak nurt twej filozofii. Debilizm płytki, kurwa zdechną ci rybki. Nocą nie mogę zasnąć, braillem czytam po gwiazdach. A gdy patrzę tak na ciebie, to myślę, że masz downa. I tu cytowana rada, a chuj z tym dydaktyzmem. Traktujesz to jak biznes, to wyłapiesz ta pizdę, tak.
Jak nie musisz, to nie pakuj się w kłopoty. Jak stary ma firmę, rób, żeby przejąć po nim. Nie ma nic fajnego w lataniu po klatkach, po bunkrach, po towar, po sąsiadkach. Zadrapana farba, jucha zaschnięta, zakręcił się w zeznaniach, rozjebali go jak peta. Opowieści z getta, gdzie prawda jest jedna, tu biją i tną, w razie czego leć po. Kto bez winy rzuca kamień, obsrańce wynocha, reszta ramię w ramię. Na pamięć znam teksty w stylu pierwsza molesta. Teraz znają moje dzieciaki na osiedlach. To zaufaj dobrym radom, się było, się wie, się kłamało na rozprawie. Karma zawsze wraca, ich trzech, a ja sam. Później innym razem ja przed łóżka i bam!
Tak na przyszłość, oby wszystko pykło, oby nie przerosła rzeczywistość, wariacie. Nie zawsze grają czysto, takie środowisko. Dobrze oceń, kto wróg, to przyjaciel. Bądź sobą ponad wszystko, choć gorąco jak w Kingston. Oby zawsze zgadzał ci się papier. To prawdziwy hip-hop, zawisy skacze ping-pong. My dla ulicy od zawsze na zawsze.
Dam ci kurwa dobrą radę, zostaw to jebane gówno.
To cisza przed burzą, to cisza przed burzą. Na fali dla siebie przecież każdy chce dużo. I choć dziś jest niezłe i tak chcemy lepsze jutro.
Wychodzę z patoli, patola ze mnie nie wyjdzie.
Jakie życie, taki rap, a w nim swe odbicie.
Dla mnie biznes is biznes.
Ja pamiętam te chwile, to serce mocniej bije.